Około pół godziny czekania na przejściu granicznym ze Stanami Zjednoczonymi. Tak, ładny trawniczek. Stanowisko do odpraw. Podejrzewam, że mnie to przetrzepią, bo jestem z innego świata. Obok nas również pociągi tędy przejeżdżają przez granicę. A tamte drzewka to już Stany Zjednoczone. Jesteśmy w Stanach. Filmuję, bo troszeczkę zmienił się krajobraz. Do tej pory przez sto kilometrów były tylko same drzewa z jednej i z drugiej strony. Minęliśmy pierwsze miasteczko. No i zaczyna się trafik, większy ruch na drodze. Coraz więcej samochodów z boku przybywa. Jedziemy w kierunku Everett, ale jeszcze jesteśmy na głównej autostradzie. Będziemy zjeżdżać tam sto osiemdziesiątym dziewiątym zjazdem. Jeszcze mamy około trzydziestu przed sobą. Rzadko rozsiane farmy, ale przynajmniej trochę pola widać oprócz tych drzew. Na razie jedziemy do Everett, do wytwórni Boeinga, ale już autostrada się rozszerza, już są cztery pasy. Im bliżej Seattle, będzie ich jeszcze więcej. Zbliżamy się do Everett. Taki sobie parking dla jachtów.
Three kilometers, take exit one eighty-nine on right to Washington ninety-nine South, then keep right.
Zbliżamy się do naszego zjazdu z autostrady. Highway już jest pięciopasmowy. I naszy, nasz zjazd sto osiemdziesiąt dziewięć. Wjeżdżamy właśnie do Everett, tam gdzie jest fabryka Boeinga. Tylko przykra wiadomość, nie będę mógł fotografować. Zakaz wejścia z kamerami. I to zrobię.
Why do we turn left when we have?
Zakłady Boeinga. Hmm, tam się składa samolociki. A tu stoi gdzieś gotowy.
Receiving exit only. Oh shit, look at that. I think that's a Dreamliner over there.
Jest trochę tych samolocików. Zaliczyliśmy montownię Boeinga. Zwiedzamy Seattle. Jesteśmy na Aurora Avenue.
Przedmieścia Seattle.
Na jakieś zawody. I tam jest też restauracja.
Zgubiłem wieżę Inka. No za duże to zbliżenie.
Jak się jakieś oficjalne, wiesz, rzeczy dzieją, zawsze pokazują właśnie najpierw tą wieżę i po...
Mhm. Znak rozpoznawczy.
Rozpoznawczy, tak, znak rozpoznawczy.
Mhm.
Każde miasto ma coś po kim tradycyjną rzecz, nie?
Jasne.
The greater Seattle area has more people in it than all of British Columbia.
Mówi, że dookoła miasta Seattle ma więcej ludzi niż cała yy, British Columbia.
British Columbia.
seven hundred fifty meters. Go straight, she said.
To jest nasza wieża. Winda jedzie na górę.
Um,
In three hundred nine south.
Washington ninety-nine South.
Uh, which way? On the right, so I gotta get over eventually.
Maybe. She, she said continue on this.
Yeah, to and then exit.
Seattle! Nasza Xterra na parkingu. A my cwałujemy dalej w miasto.
Zawsze rzucają, jak ktoś kupuje.
Ryby, ryby, ryby.
Grzyby.
A?
Prawie jak Chinatown, a nie Chinatown. Alaskan Crab.
Folks, if I don't remember, it didn't happen. Who will be next, folks? Like, I can remember that. If I don't remember, it didn't happen.
Cały ten okres to jest, wiesz.
Aha. Aha. Owoce z całego świata. Jest godzina siedemnasta, a my jeszcze nie jedliśmy nawet śniadania. Biegiem żeśmy wszędzie lecieli, żeby zdążyć do Boeinga. A teraz zwiedzamy Seattle.
Yeah, this is all market here.
We can go to find something to sit down, have a beer.
seventeen o'clock. Yeah. But hey, this closes at six, so if you want to walk it downtown.
Prawie jak u nas na Polnej. W oczekiwaniu na obiad zasuwamy kalmary. No. John wynalazł jeszcze jakiś stwór. Appetizer. Dobra, próbujemy.
Shrimp.
Dobra, kurde.
Dobra.
Mm.
Pycha.
Port Seattle. I tu właśnie byliśmy. To są te wszystkie właśnie markety. Pożegnanie z portem.
Pniemy się w górę.
Recalculate again, sweetheart.
Mhm.
In two hundred fifty meters, turn left on eighth Avenue.
Spring. Go back on spring. Recalculating. I five. Get over in this lane.
Recalculating.
Seattle zjeżdżamy.
Powstrzymywać.
Look at you, you pig.
Ciekawsze widoki są po tamtej stronie, ale wysokie płot uniemożliwia filmowanie.
We ain't going off on uh, foot. Would have been too smart to know.
Zobacz, cztery tu, cztery po środku i cztery po drugiej stronie. Dwanaście.
Małe miasteczko Seattle. Autostrada dwanaście pasem ruchu.
In seven hundred fifty meters.